Teraz się podłączamy na Facebooka, możemy dodać jeszcze YouTube'a i inne pierdoły.
To YouTube'a od razu dodamy, co?
No musiałbyś mi też przesłać ten klucz.
A, to już teraz to już lipa.
Dobra, to już później to już później to dodamy ręcznie. Później się to ogarnie. No dobra, pokazuję.
Spoko, no to, no to czekaj, ja już u mnie ten wskoczyło, także e, jest ok, te telefon sobie tylko wyciszę, Bartek, sekundkę.
Dobra.
Przywitam wszystkich, cześć, Arek z tej strony, e, witam Was serdecznie. Dzisiaj innowacje, czyli świat, którego ja nie ogarniam, świat technologii. E, mam przyjemność dzisiaj rozmawiać z Bartkiem, e, który jest współtwórcą, czy twórcą głównym Bartek e, Polface'a, e, Aletuby, komunikatorów, aplikacji, także jest tego po prostu mnóstwo. E, Bartek, pogadamy dzisiaj, co? Jak to wszystko uruchamiać, o co w tym wszystkim chodzi. Zresztą sam, sam bym przeszedł z przyjemnością takie krótkie szkolenie. O co w tym wszystkim kaman, bo wiesz, ja jestem takim kurde chłopakiem, który no, nie ogarnia pewnych technicznych rzeczy, technologicznych.
Który się u... Tak. Ogólnie jak widzisz Polface na ekranie?
No jest.
No, kiedy ostatni raz byłeś? <laughs> No właśnie, właśnie.
O, dawno, szczerze ci powiem, dawno, no niestety. Niestety, ale słuchaj, tutaj widziałem, że jest bardzo dużo nowych opcji. Do tego, Bartek, kurde, ten Facebook to już ci powiem, ja już mam powyżej dziurek z nosa.
Tak, coraz gorzej się robi, a już komunikator w ogóle się chrzani na ostatnimi dniami.
Tak, no Messenger, Messenger no niestety, ale puch, to, to już jest kosmos. Widać, że coś się dzieje na tym, na Facebooku. Zresztą po moich transmisjach na żywo e, zauważyłem, że strasznie no Facebook obcina zasięgi i to jest coś, kurde, powiem ci szczerze, e, z jednej strony irytujące, z drugiej strony budujące, ponieważ no pokazuje to, że jednak tam cisnę w dobrym kierunku, co nie?
Dokładnie, dokładnie.
No i powiedz mi teraz, jak ta alternatywa a propos e, do Facebooka, a propos Polface Live?
No wiesz.
Bo to jest, e, chłopie, temat, który mnie bardzo, bardzo zaciekawił, jak mi pokazałeś możliwości tego, e, tak wstępnie na szybko tam krótkie filmiki, no to powiem ci szczerze, to byłem normalnie pod wrażeniem tego wszystkiego.
No jak widzisz, Polface Live, teraz masz podgląd ekranu. Co prawda jeszcze interfejs graficzny jeszcze nie wygląda jak powinien, ale wiadomo, na wszystko trzeba czasu i kasy.
Tak.
Bez tego nie ruszymy. No, jak widzisz, większość filmów twoich tutaj animowane te podglądy, pierdoły. Polface Live głównie będzie służył do streamowania na żywo. Mamy opcję, mamy opcję streamu z Polface'a Live na wszystkie inne platformy.
Okej.
Możesz streamować tak jak teraz właśnie jesteśmy na Facebooku i bezpośrednio na Polface'ie. Możesz być bezpośrednio na wszystkich platformach. Twittery, Facebooki, YouTuby i nie wiem jeszcze jakie tam są.
No ale to jest, wiesz, dla mnie to jest coś niesamowitego, bo wiesz, wcześniej jak kręciłem live'a, czy to na YouTubie, no to był tylko i wyłącznie na YouTubie, musiałem to potem przerzucać na Facebooka, e, czy tam na, na no ty, ty od razu to przerzucałeś na e, właśnie Polface, mm, a tutaj za jednym zamachem, za jednym kliknięciem możemy, kurde, naginać taką robotę, że to jest szok.
Tak. No pokażę Ci taki przykład, nie? Wchodzę sobie tutaj, to jest ten nadawanie, tutaj tworzysz sobie live streama. Tu jest ten nasz live stream.
No. Także tak, to jest nasz live stream, mamy też live czaty tutaj ogólnie, ale tu jest taki przykład. Restream. I tutaj właśnie stąd, tak jak mamy Arek Facebook, jesteś podłączony do streamu prosto z, z Polface'a na Facebooka. I tutaj dodajesz te kolejne, tak jak Twittery, YouTuby, ten adres właśnie, co mi przesyłałeś i ten klucz cały. Czyli dodajesz Twitter, YouTube, LinkedIn, no nie wiem, co tam, cokolwiek jest, nie? Z, z live streamem, tak samo jak Periscope.
Okej, czyli, czyli Bartek to tak, teraz, teraz my nadajemy z Polface'a i to jest przerzucane automatycznie na te wszystkie inne platformy, o których teraz mówisz.
Tak, znaczy na razie jesteśmy podłączeni tylko do Facebooka, nie? Bo to teraz lecimy.
No tak, bo ja te klucze ci tam z, z YouTube'a nie przesłałem jeszcze, także to tam wyślę spokojnie.
Tak, tak, no.
E,
Kiedyś zrobimy, wiadomo, na, na, z większym zasięgiem postaramy się może dać, żeby był, nie wiem, stream, jak to się mówi, live stream na dziesięć innych platform w tym samym czasie.
ty to, ale to jest czat, bo to, to w tym momencie to będzie no coś niesamowitego.
No to jest czat, bo to widzisz, gadamy sobie, możemy udostępnić ekran i wiele innych rzeczy, nie? Teraz poczekaj.
Dobra, Bartek, Bartek, powiedz mi te, teraz tak, e, kolego, weź się pokaż może, co? Żeby cię ludzie widzieli.
Witajcie.
Ja cię nie widzę.
Nie widzisz mnie?
No, jeszcze nie.
Czekaj, o kurczę, zasięg, słaby zasięg mamy, panie.
O, teraz cię chłopie widzę.
Witaj.
<laughs> Zarąbiście.
<laughs>
Jakieś opóźnienie jest, co nie?
Opóźnienie jest w ogóle, mam problem z internetem dzisiaj. Ostatnie dwa trzy dni w Irlandii w ogóle byłem dwa dni bez prądu, teraz problem z internetem, jestem na Wi-Fi, powinien być podłączony na kablu, nie?
Okej, okej. Dobra, no ale sobie tam jakoś spróbujemy z tym poradzić, no to opóźnienie, no trudno.
Tak. Oczywiście, to ogarniemy, ogarniemy. Mamy jeszcze, wiadomo, czasu jest, po prostu trzeba chęci i zaangażowania.
Dobra, Bartek, powiedz mi teraz tak, żeby ludzie też, e, a tu widzę czat, okej, zarąbiście. E, powiedz mi, żeby ludzie też zrozumieli, o co chodzi właśnie z tym Polface'em, o co chodzi z AleTubą. Zacznijmy, Bartek, od samego początku, a potem pokażmy, jak się tym po prostu obsługiwać. Co ty na to?
Polface. Alternatywa dla Facebooka, wiadomo o co chodzi.
Aleś to zrobił. W rękach polskich, stworzona przez patriotów, wiesz, no stary.
No nie, no. Tak, no, polski projekt prowadzony przez Polaków, tylko przez Polaków i przez nikogo innego. No co, służy to jako alternatywa, alternatywa dla Facebooka, który coraz bardziej nas blokuje, przykręca nam śrubki, który ma coraz większe problemy techniczne, jak ostatnio zauważyliśmy, messengery się psują. Także no, coraz więcej ludzi przechodzi właśnie do nas. Dzieje się to właśnie przez tę awarię Facebooka, to też, jak to mówi się, nakręca ludzi. No co tam na, Facebook, na Polface'ie? No masz i podobne funkcje masz jak na Facebooku, wiadomo, udostępnianie filmów, Yy, live streamy, yy, co tam jeszcze? No, ogólnie dyskusje, mamy grupy tematyczne, wesz-, wszedł nam nowy czat, na przykład mamy grupowe czaty, gdzie teraz ludzie rozkręcają dyskusję, robi się coraz ciekawiej. No i po pierwsze, nie blokujemy, tak, za byle, za byle bzdety.
Właśnie. I tutaj, Bartek, dodajmy od razu, wiesz, o co chodzi, bo niektórzy, wiesz, zaraz mi mówią, a jednak jest cenzura, jednak jest blokada, albo wywalili mnie, albo zbanowali, albo cokolwiek.
No tak, jeśli ktoś wpada i wiesz, tutaj się podaje za jakiegoś terrorystę, no to nie ma, nie ma opcji, żeby taka osoba była u nas, bo to my mamy przechlapane, a nie ta osoba. Nas będą ścigać. Ale to chodzi
Czyli wiesz, żadne mowy nienawiści, tak, no żeby też, wiesz, jakieś zasady były, to nie?
starać się, tak, tak, bo to portal odpowiada, nie ludzie. My odpowiadamy za to. My już raz ściągali. Także wiesz, wiem coś o tym.
Dobra, Bartek, powiedz mi, no, mów.
No. Po prostu nie blokujemy to, co ludzie piszą, prawdę. Za prawdę się nie blokuje, tak jak robi to Facebook, tak, i tyle.
No na Facebooku coraz więcej, wiesz, treści i materiałów, e, coraz więcej jest blokowanych, coraz więcej jest usuwanych, no i to ewidentnie po prostu widać.
Tak.
Do tego, no ta cenzura no jest niesamowita. Zresztą widać tam te, te takie ikonki, które pokazują, że niezależni weryfikatorzy stwierdzili, że jednak to jest bullshit, tak, no i jest usuwane, tak? A propos wszystko, co się tyczy tej pandemii i wszystko po kolei, ja myślę, że tutaj właśnie Polface, Polface Live, no to są no, niesamowite alternatywy, niesamowite możliwości.
Oczywiście.
Ja tutaj no, od pewnego czasu też powiem, no moja świadomość też troszeczkę poszła w górę i wspieram wszystkie inicjatywy, które są po prostu polskie. I tutaj jeśli, jeśli my wykorzystamy tą platformę jako, jako Polacy i rzeczywiście zaczniemy po prostu współpracować ze sobą, załóżmy, Bartek, no tutaj no nie ma co się czarować, żeby te, to kręcić dalej, tak, żeby te grafiki, to wszystko no wyglądało mega, mega profesjonalnie, no to po pierwsze jest potrzebny czas, no bo to jest całkowicie normalna sprawa, no ale też są potrzebne pieniądze, no i tutaj nie ma co się oszukiwać.
Tak.
Ja mogę, wiesz, też gadać w swoich nagraniach o duchowości, o nie wiadomo czym, i wiesz, to, to jest pewna płaszczyzna, ale nie zapominajmy o jednej rzeczy, że tak czy siak dalej żyjemy w tym świecie materialnym, w którym się musimy poruszać.
Tak, tak.
No i tutaj um, ja bym zachęcał wszystkich ludzi, wszystkich inwestorów, um, bo tak jak gadaliśmy, że na przykład można zrobić tak, jeśli ktoś zainwestuje po prostu w ten projekt, ja, ja w to wierzę z całego serducha, że tak się po prostu wydarzy, to automatycznie mogą na tych streamach wyskakiwać reklamy, tak?
Oczywiście, mogą, mogą.
No a Bartek, jak sobie wyobrażasz na przykład teraz taką firmę Bayer, która przeleje nam pieniądze, no i co?
Nie wiem, czy bym reklamował taką firmę, a proponuję, preferuję, preferuję reklamę polskich firm, tylko i wyłącznie.
No i właśnie to chciałem, Bartek, usłyszeć, żeby była jasność, specjalnie troszeczkę podpuściłem.
Mnie nie interesuje Bayer, ale mnie nie interesuje Bayer, który, kurde, truje ludzi, no sorry, nie? Mam reklamować trucicieli? Sorry, nie? Nie ma szans.
No i tutaj trzeba stawiać, wiesz, czasami nie warto jest brać kasy, Ze względu na to, że no kurde, to jest odpowiedzialność, tak? Czyli wspieramy tutaj polskie firmy, polskie inicjatywy.
No oczywiście. Najwyższa pora, bo nikt tego nie robi.
No i właśnie o to biega. I zobacz, tutaj możemy ten portal przekształcić na taki fajny, nie chcę może używać, że wiesz, patriotyczny, żeby tam znowu to nie poleciało.
Patriotyczny już mieliśmy i poleciało.
No właśnie, no właśnie, to lepiej, wiesz, polski, wspieramy polskość i, i jedziemy.
Po prostu sto procent polskie, ogólny portal dla wszystkich Polaków i tyle.
Rozpocznijmy od tego, tak?
Żadnych tam, wiesz, podziałów.
No i to, wiesz, taka inicjatywa, wiesz, ja to jak najbardziej będę wspierać, jak najbardziej jestem na tak, pod tym live'em będzie wrzucony link do, do zrzutki, jeśli ktoś jest chętny dołożyć się do tego projektu, żeby w końcu zbudować coś, wiesz, coś polskiego, a przez ten projekt tak naprawdę, słuchaj, z tego co ja widzę, to my jesteśmy w stanie napędzić polską gospodarkę, tak?
O to chodzi. Tak.
Dlaczego za chwilę na przykład nie możemy tego projektu wy- wykorzystać do na przykład zareklamowania e, polskich samochodów?
Oczywiście, jak najbardziej. Polskich samochodów, polskie rolnictwo, możemy wszystko lecieć. Co tylko możliwe.
Wiesz, no ja, <clears throat> ja ostatnio zauważyłem, że są ludzie, którzy mają genialne pomysły, niesamowite, no ale no niestety nie mają kapitału.
Tak. To jest największy problem, kapitał.
Ale jest też druga opcja. Są ludzie, którzy posiadają potężne kapitały, a nie mają pomysłów. I teraz, wiesz, dobrze by to było, wiesz, żeby ten film poszedł na jak największą skalę, ze względu na to, to nie chodzi o to, że wiesz, ty zarobisz, czy, czy nie wiem, ja pieniądze ukradnę, czy cokolwiek, ale jak każdy tutaj dołoży tą cegiełkę, komentarz, lajki, nie wiem, jakąś wpłatę na zrzutkę, obojętnie co, to tak naprawdę jesteśmy w stanie dokonać rzeczy wielkich i w bardzo szybkim tempie, a komunikacja w dzisiejszych czasach to jest chyba coś najważniej, najważniejszego.
Mhm. Tak.
I teraz,
Zgadza się. Najważniejsze, co może być. Komunikacja.
Bartek, zobacz, mówimy o, o Polsce, ale tutaj musimy popatrzeć na ten cały problem globalnie, no bo wiesz, ta, to co się teraz dzieje na świecie, to się dzieje na całym świecie. I tak jak Facebook jest na całym świecie, YouTube jest na całym świecie, ja myślę, że może być bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że będą usuwane kanały albo po prostu będą te komunikatory, znaczy te, jak się to nazywa, YouTube, co, co to jest w ogóle?
Komunikatory, powiadasz? Są WhatsAppy, Messengery.
Nie, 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 co to jest YouTube? Jak to się nazywa? YouTube, Facebook. No dobra, to coś zostanie wyłączone. I co wtedy?
No. No to mamy swoje w razie czego.
No dobra, no my już mamy, tylko teraz jest kwestia tego, wiesz, e, kwestia jest kilku rzeczy.
Tak.
Bo też ludzie mówią, że na razie tam się mało co, co, co dzieje. No ale to nic dziwnego, jak wszyscy siedzą na, na Facebooku, YouTubie i, i zasilają system.
No tak, tak.
No, do mnie to ostatnio dotarło i ja, e, Bartek, już będziemy, ja już będę streamować, jak tylko tą apkę od ciebie dostanę, bo będzie jeszcze apka na Androida i podejrzewam iPhone'a.
Mhm.
to już od razu będę po prostu streamować z, z Polface'a, czyli wymiksowuję się automatycznie po prostu z Facebooka i, i YouTube'a, przerzucam swoją uwagę na Polface, bo to już jest ten czas, tu nie ma na co po prostu czekać i teraz jeśli wszyscy podejmiemy takie kroki, takie kroki, ja jeszcze pogadam z innymi YouTuberami, no to automatycznie, wiesz, w bardzo szybkim tempie jesteśmy w stanie na serio to rozbudowywać, no tylko, że tu się pojawia problem, no bo jak nie wiesz, o co chodzi, to zawsze chodzi o, o, o kasiorę, tak, bo serwery to wszystko po prostu kosztuje.
Tak, zawsze.
Na razie Bartek, no wiesz, z tej, z tej mojej zrzutki, czy tam ty też, też masz jakąś zrzutkę, no utrzymujemy to jak się po prostu da, wkładamy tam, tam każdy hajs, no ale jeśli ten przyrost będzie tak duży, no to ja podejrzewam, że te nasze portfele po prostu tego nie wytrzymają, tak, no i, i projekt upadnie i dupa.
Tak, dokładnie. <clears throat>
A na tą chwilę tak naprawdę no, jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie to pociągnąć, jesteśmy w stanie to zrobić. I teraz zobacz, ludzie chcą zmian.
Tak, chcą zmian. Cały czas to słyszę od pięciu lat.
No, zajebiście. I teraz ja zauważyłem pod moimi filmami, obojętnie jaka to by nie była tematyka, tak? To Irokez jesteś zajebisty, albo Arek jesteś zajebisty, albo jesteś zjebany, ale ci ludzie, kurde, no to już i tak, że fajnie, że napisali komentarz, tak? To już jest super zajebiście, ale to nie jest działanie, tak? Tutaj, żeby działać, ok, nie masz pomysłu jak działać, jak pomóc, no to pomóż zbudować właśnie ten, ten, tą platformę całą, tak? Która po prostu będzie się rozrastać, będzie coraz więcej właśnie funkcji.
Tak, tak.
Nie wiesz jak pomóc, nie jesteś programistą, no to kurde, wyślij złotówkę, pięć złotych, dziesięć złotych na, na, na zrzutkę. Zobaczcie, sto osób po dziesięć złotych, no robi się po prostu kasa, tak? I tu nie są potrzebne jakieś tam miliardy, nie wiadomo jakie.
Nie, nie są potrzebne, nie.
No ale kasa jest potrzebna, no bo nie ma tutaj innej możliwości, no z pustego to i Salamon nie naleje, tak? Czyli mamy pomysł, ty to zbudowałeś, ja się staram to um, nagłaśniać w jaki, w jaki sposób po prostu potrafię. Gadamy sporo czasu, no ale tutaj wiesz, w dwójkę czy tam w parę osób, no nie zbudujemy takiej przestrzeni, bo jest to niemożliwe, tutaj wszyscy muszą w tym uczestniczyć.
No jest nierealne. Tak, to jest duży projekt i no, to jest nierealne, żeby w dwie czy trzy osoby to zrobić z własnej kieszeni, nie? No na chwilę obecną to tylko, wiadomo, koszta to są serwera, nie? Nam nikt nie płaci, nie jesteśmy wspierani przez nikogo. Jedynie co to tam ludzie nas wspierają, tylko na opłatę serwera miesięczną, nic więcej. Reszta? Nasze ręce, chodzimy do pracy codziennie od ósmej do czwartej. A później działamy w wolnym czasie właśnie na Polface'ie.
No i, no i to jest, wiesz, Bartek, tu ja, ja jestem pod, wiesz, twoim wrażeniem, całej twojej ekipy, ze względu na to, że wiesz, yy, Czekaj, coś się stało, stary.
Co się stało?
Aha, dobra. Całej, całej twojej ekipy, nie, bo się zapatrzyłem, wiesz, było opóźnienie, dobra.
Aha.
Całej twojej ekipy, że wiesz, no to kurde, jest wszystko robione w dodatkowym czasie. Też mógłbyś go spędzić z rodziną, mógłbyś go spędzić, nie wiem, um, odpoczywając, pijąc piwo, siedząc na grillu, a tak wiesz, wszyscy ludzie mają totalnie wy, wyrąbane, bo napisze komentarz, wciśnie lajka i on myśli, że on już zbawi ten świat, tak? No, no jeśli na tym będziemy poprzestawać, no to kurde, no to w ogóle po co te inicjatywy, co nie?
No, kiedyś już miałem takie myśli, mówię, mówię, może rzeczywiście dam sobie na spokój, mówię, zajmę się własnym życiem i oleję te wszystkie internety, mówię, i będę żył, żył jak człowiek, nie? No ale to, że mam pasję i hobby, pociąg, pociąg do internetów, nie dało mi spokoju, musiałem to zrobić. No.
Ja się cieszę, że akurat masz taką pasję. <laughs>
No to jest pasja od trzydziestu pięciu lat. Także no. Także o, yy, tak jak widzisz, ta konferencja tutaj, tutaj może być trzydzieści osób w rozmowie. Do trzydziestu to na razie. Możemy później to zmienić na pięćset, ale to już wiadomo, serwer.
Nie, no ale to wiesz, to trzydzieści osób to nawet to...
Wyobraź sobie, że to jest, że to jest teraz, Polface Live jest teraz tylko na tymczasowym serwerze. Zgadnij, za ile jest ten serwer. Za dwadzieścia pięć złotych na miesiąc. <laughs> Śmiechu warte, co? Bo jest nas tylko dwóch na nim, to możemy sobie to, wiesz, we dwóch zrobić. Ale jak walnie ludzi, no to już trzeba niestety zmieniać, nie? Ja tam mam już jeden serwer przyszykowany na przykładkę tego właśnie, nie? Ale to jeszcze chwilę.
No tak, no ale tutaj Bartek też, żeby wiesz, żebyśmy to też mogli robić dalej, to co, teraz zakupisz większe serwery, a ludzie ci pokażą faka, ze względu na to, że powiedzą, kurde, ja w to nie wchodzę, ja się nie dołożę, ja to olewam, pierdzielę. No i potem zostaniemy z ręką w nocniku i ty i ja i, i e, co, co robi, co nie? Tutaj,
No wiesz, najwyżej, najwyżej wywalę jedną kwotę, jak to się mówi, miesięczną. Jak nie pójdzie dalej, no to padnie i ja będę w plecy najwyżej tą jedną, wiesz, opłatę.
no ale to wiesz, no, tak tego kraju nie zbudujemy, nie?
Tak, tak.
Bo to, to wiesz, no bez jaj.
No nie zbudujemy, tak nie.
Dobra, Bartek, pokaż, bo tam ostatnio,
Ja mówię, ty... Tak?
Bartek, tam ostatnio właśnie mi pokazywałeś, że gdzieś w jakimś telewizorze byłem. Jak tyś to w ogóle zrobił, człowieku?
W jakim telewizorze? Aha, ja to też nadawanie jest przez program O B S. Nie wiem, czy znasz O B S-a, ja muszę znowu
Okej. Wiesz co, no słyszałem, ale jeszcze nie używałem O B S-a, także...
przez O B S-a też nadaję, że możesz sobie takie bajery właśnie robić.
E,
Udostępnię ekran.
dobra.
Dobra, ekran widoczny.
Na razie nie widzę, ale mamy to opóźnienie, tak?
Zaraz się załaduje.
No to chwilę poczekamy.
No teraz widzę.
No jak widzisz, O B S, tak? Widzisz to?
Ty, a to jest, to jest trudne w obsłudze?
Bardzo proste. Po prostu dodajesz sobie teksty, grafiki, tak jak ja dodałem ten telewizorek i później w tym telewizorku ciebie dodałem ostatnim razem, pamiętasz, nie?
Pamiętam, pamiętam.
Tu wszystko się stąd ro-, wszystko się stąd robi, także bardzo łatwe w obsłudze, w obsłudze.
Zdziwiłem się.
Jeśli trzeba, to mogę zrobić nawet wideo prezentację innego dnia, żeby pokazać ludziom, jak to się robi.
Ty, to by było fajne, bo widzisz, ja na przykład nie mam zielonego pojęcia, tak jak ci mówię, no do tej pory, no gdzieś tam, wiesz, ludzie mi podpowiadają troszeczkę, sam się uczę, ale wiesz, tego, te, tej wiedzy jest tyle, jeśli ja jeszcze, wiesz, przez kupę lat nie ogarniałem w ogóle technologii, no to chłopie, ja mam tyle rzeczy do nadrobienia, że to jest normalnie kosmos.
Tak, tak. E, ja też właśnie mam takie plany, żeby zrobić do każdej funkcji na Polface kropka net, do portalu, y, do każdej funkcji wideo, jak, co i jak, po prostu krok po kroku, jak się obsługuje portal.
No to by było fajne.
Każda, każda funkcja będzie miała zrobiona wideo prezentację, będzie osobny dział właśnie, y, pomoc i porady zrobiony i tam będzie właśnie każdy sobie będzie mógł kliknąć, jak założyć grupę, jak stworzyć stronę na y, Polface'ie, jak założyć sklep na Polface'ie, jak założyć ogłoszenie na Polface'ie, jak zrobić bloga na Polface'ie. A jest tutaj sporo funkcji, także filmów będzie sporo.
No to Bartek, no to zarąbiście, no ja się cieszę, jak takie coś będzie, bo to rzeczywiście, wiesz, no ja tam stosunkowo młody jestem, a, a mimo to, że ma, no mam te kurde problemy, no stary, no olewałem temat przez kup, kupę lat, no i teraz wiesz, no wchodzę w ten świat, także no też czasami jak ja mam siedzieć godzinę czasu i się kuźwa próbować zalogować, czy wiesz, jakieś tam inne klimaty, no to szlag mnie po, po prostu czasami bierze, co nie? Albo wiesz, O B S-a mam sam studiować, no to też ja ci powiem, no dzięki ci serdeczne, tak?
Tak.
No niby to jest proste, ale wiesz, no samemu do kupę czasu się spędzi, zanim się w ogóle pokapuje, o co kaman.
No, dlatego ja zrobię te wszystkie wideo instruktaże, także będzie poręczne dla każdego, każdy będzie mógł z tego skorzystać, żeby nie marnować czasu, wiesz, na szukanie, grzebanie i mieszanie. Także to będzie w planie.
Dobra Bartek, no to, no to co? To powiedz mi teraz tak, no za każdym razem będziemy streamować w ten sposób już teraz?
Tak. No, wiesz, że teraz mogą nawet do nas osoby dojść, nawet w tej chwili. Coś tam ostatnio mówiłeś, że z Marcina, chciał, Marcina chciałeś dodać Bustowskiego, nie? Do rozmowy.
No.
No jak mu prześlesz link, to może dołączyć nawet teraz, nie? Tylko nie wiem, czy tam on jest teraz dostępny.
Aha, to taki klimat, no to już całkiem zarąbiście.
No, nawet ludzie z kome-, z tego, ci, co nas oglądają, o, widzę, że coś przycięło Facebooka.
To znaczy?
Coś widzę, nie pokazuje z twojego streamu na fejsie, nie wiem, czy ciebie wyłączyli?
Yy, wiesz co, no dziwne rzeczy się dzieją ostatnio, wiesz?
No, Facebook coś się kurde krzaczy, ci powiem, ja też mam.
Nie, krzaczy, to już wiesz, ja już nazywam rzeczy po imieniu, po prostu tną mnie w sposób no, niesamowity i to widać po live'ach, jak wiesz, z trzystu mi schodzi nagle do czterdziestu osób, no to to wiesz, ewidentny sygnał, czy tam koń, kończę, wiesz, e, kończę, nie wiem, live'a, streama, czy jak się to nazywa, bez różnicy, mm, mam, że w trakcie oglądania było trzy i pół tysiąca osób, wiesz, on wskakuje jako publiczny, no, no i wyświetlono tysiąc sto razy.
Tak, tak.
No właśnie.
No to kurde, no, no wiesz, no bez jaj, co nie?
<laughs>
No ale to wiesz, no nie ma co się dziwić, jak to jest w obcych rękach e, Eskimosów, no to może im serwery zamarzają czasami albo co, wiesz, róż, różnie mo-, może bywać, co nie?
Tak, tak.
A my dalej, jak, jak wiesz, jak stado takich e, baranów siedzimy na tym Facebooku, e, oni nas mają w dupie, tną nas, robią z nami co chcą, blokują, banują, a my dalej jak jełopy tam po prostu się siedzimy, zamiast na serio już przeskakiwać właśnie na tego Polface'a e, i, i tutaj no, wspierać co polskie, no i, i zasuwać z tematami dalej.
No dokładnie. I tyle, panie.
No to, dobra Bartek, to słuchaj, bo to wiesz, takie, takie spontaniczne wysko- wyskoczyło. E, dzięki Ci stary serdecznie za poświęcony Twój czas. E,
No, coś Arka przycina. <laughs> Tnie ciebie, ale spoko, wiem o co chodzi. Zasięg.
znaczy zasięg, ja na kablu jestem, także to nie o to chodzi. Także u, u mnie powinno być wszystko ok.
No, dobra, Arku.
E, Bartek, to słuchaj, to następnym razem to może już będziemy obgadywać, albo te filmiki zrobisz i, i ja to u siebie wrzucę, wrzucę po prostu na kanałach, żeby ludzie to, to widzieli.
Tak, tak, tak. Ja, ja zacznę, ja zacznę tworzyć te filmy, będę ci podsyłał linki, będziesz po prostu je udostępniał. No i co, no, przy następnym możemy spróbować jakąś zrobić multikonferencję, w więcej osób, pięć, dziesięć, piętnaście, w trzy, pięć, nie wiem, zależy, nie?
A nie, no to to będzie super, bo to wiesz, ja mam kilka pomysłów fajnych, jest kilka zarąbistych ludzi, z którymi można porozmawiać. No wcześniej nie miałem takich możliwości, bo to wiesz, przez telefon tam się łączyłem czy cokolwiek. No teraz jak takie możliwości są, no to, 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 to chłopie, to trzeba wykorzystywać, to nie?
Tak. No, wideo debaty można robić, tak?
No, tam z Justyną Okier, z Marcinem Bustowskim, kurde, ale będzie klimat, super, super sprawa.
No, będzie fajny klimat, fajny, fajny. No,
Także ja się bardzo, bardzo cieszę. Stary rok zamykamy z nowymi możliwościami. No i tutaj, kochani, no co, no prosimy o wsparcie, no bez waszego udziału, no, no sami tego dalej nie pociągniemy, nie ma takiej możliwości. Jeśli chcecie ten kraj rzeczywiście zmieniać, jeśli chcecie promować to, co polskie, jak najbardziej zapraszam do wspierania, no i wtedy, wtedy wszystko się po prostu zacznie kręcić.
dokładnie. Trzeba wspierać polskie. Jak będziemy wspierać polskie, to będzie dobrze.
No i właśnie o to chodzi, bo wtedy przestaniemy...
Koniec wspierania zachodnich, bo zawsze wspieraliśmy zachodnie i co mamy?
A, gówno mamy.
No właśnie, gówno mamy.
Znaczy nie, no nie aż tak gówno, no bo teraz wiesz, bierzemy to, odbudowujemy, tak?
No.
Ale no rzeczywiście rozwaliliśmy całą gospodarkę przez naszą głupotę, tak?
Tak, tak. No ale tak nam się chciało, wiesz, tych zagranicznych mediów, yy, rzeczy, które nam przymykają usta, ale my dalej ciśniemy, dalej ich wspieramy, tak? No, czas im trochę przykręcić śrubki, nie?
Tak, no czym więcej osób będzie, wiesz, na, na Polface, no to tym mniej będzie automatycznie na, na F B, tak? I, i ja bym sobie życzył tak, Bartek, Polska pierwszym krajem, który pokaże faka Facebookowi.
Oczywiście. No, mam nadzieję, to by było piękne.
Także, kochani, target jest, <laughs> zróbmy swoje.
Tak. <laughs>
Ja pod tym, pod tym streamem wrzucę linka do zrzutki. Prosimy Was o wsparcie. No i co, Bartek, na dzisiaj serdecznie Ci dziękuję za poświęcony czas i będziemy naginać dalej.
No i wzajemnie. No i wzajemnie, Arku, też Ci dziękuję za poświęcony czas i przy następnym razie zrobimy multi konferencję.
No i super, cieszę się bardzo, stary.
No i świetnie. Dobra, zatrzymuję.
Dobra, to pozdrawiam na razie.